Siemanko, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku rozgrywamy piątą kolejkę Mistrzostw Karcianych z FIFA 365 2024 w grupie B. Mecze dzisiaj nas czekają: Real Madryt kontra Lazio i Atletico kontra Juventus. Tutaj mamy tabelę przed tą ostatnią kolejką na prowadzeniu Lazio, które już ma praktycznie awans. Najbliżej awansu jest Atletico później. No ale wszystko jeszcze się rozstrzygnie, nie jest nic tutaj pewnego, także czekamy na ostateczne wyniki. No i co? I lecimy, otwieramy i zobaczymy, kto awansuje z grupy B, bo z grupy A mamy Barcelonę i Manchester City w kolejnej rundzie, więc patrzymy, jakie kolejne drużyny nas tutaj uraczą w rundzie pucharowej. I pierwsza saszetka, mamy Newcastle, następnie Ajax, Palmeiras, Rising Star Endrick, jeszcze raz Palmeiras, no w tamtym odcinku by się przydała taka saszetka, Magician Veiga, z Interu kapitan Martinez i z Milanu bazóweczka. Czyli na razie nie ma nic. No i ponownie mamy Palmeiras. Mamy Milan, Magician Leao, Lazio, Homegrown Cataldi. I Lazio prowadzi. Dalej Paris Saint-Germain, Double Trouble, River Plate i jeszcze raz Paris Saint-Germain. Jedna karta tutaj może zaważyć o awansie którejś z drużyn. Mamy Benfikę i ponownie Lazio. Logo wpada, więc mamy 2-0. Następnie Manchester United, fans favorite Bruno Fernandes. Jeszcze raz Manchester United, Barcelona i Manchester City. A więc tutaj, moi kochani, jak będzie remis, to awans będzie miało Atletico. Chyba że Juventus strzeli jakąś brameczkę, to wtedy Juve awansuje. Mamy Marsylię, Benfica, logo Milanu, Manchester City, kapitan Walker, Newcastle i Lazio. No proszę, Lazio tutaj konkret. 3-0, Marusic.
A więc mamy rozstrzygnięcie również w tej grupie. Lazio z 10 punktami z pierwszego miejsca awansuje, bo 3 punkty sobie dopisuje. Natomiast Atletico piąty punkcik dopisuje i ma również awans. Czyli tak jak to tutaj jest, tak mamy awans Lazio i Atletico z awansem z tej grupy. Czyli w sumie chyba te, patrząc realnie, najsłabsze drużyny awansowały tutaj z tej grupy. Ale tak to bywa, moi kochani. To są rozgrywki karciane. Wszystko tutaj jest możliwe. Najsłabszy może być najsilniejszym. Tak więc, moi kochani, to tyle na dzisiejszym odcinku. Mamy już 4 drużyny w rundzie pucharowej. Barcelonę, Manchester City, Lazio i Atletico. Pozostały dwie grupy, także zapraszam na kolejne odcinki z turniejem karcianym z FIFA 365 2024. A ja się żegnam i widzimy się na kolejnych filmach. Cześć Wam!